Dzień dobry, Związek Zawodowy Rolnictwa Korona. Witajcie. Dzisiaj Związek solidaryzuje się z rolnikami w całej Polsce. Chcieliśmy pokazać, jak wygląda nasz protest na Podlasiu. Dokładnie jest to Bielsk Podlaski. Zgromadzenie odbywa się tuż za spółką Elewarr.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Pomimo bardzo złych warunków pogodowych, frekwencja jest bardzo duża. Jest godzina 10:30 i ciągle dojeżdżają rolnicy ciągnikami. Jest to manifestacja pokojowa, więc rolnicy też zachowują się pokojowo. Również nie mamy problemów, jeśli chodzi o policję. Kontrole odbywają się, bo muszą się odbywać. Rolnicy są przygotowani, więc dalej będziemy w kontakcie i pokazywać Państwu, co dzieje się w naszym regionie na bieżąco. Pozdrawiam.